Hej widzowie, dzisiaj w Toca Boca nagrywam. Dostajesz jedynkę. Okej. Jak ja się zaskarżę mamie. Każdy dostał z nas jedynkę. To nie twoja wina, kochanie. No, pakuj tą jedynkę i do domu. Dobrze, proszę pani. Oj. Tylko wezmę sobie kawę. To zamawiał kawę. No ja, bo są chłopakiem jej. Od kiedy wy macie wszyscy chłopaków? Dwie dziewczyny. To pa, pa, ja już też idę. Ty też. Nie, chłopcy jeszcze muszą zostać, idą na wywiadówkę przecież. A no tak. No to pa, dziewczyny. No wreszcie. Niestety, idę już do domu. Trochę straszne to jest, ale ta książka jest bardzo fajna. Kocham ją. Hej siostra. No to ja idę trochę na spacer. No to powodzenia. Tato, ja idę na spacer. Daj mi kukulcia. Kukulcia. Pa. Miłej zabawy. Dzięki, tato. Mamo. Co, kochanie? Mam dla ciebie to. Nie trzeba było. Okej. Dobrze, to ja pójdę na dwór. Pyszne to jest. Wiem, wiem, kochanie. Poglądasz ze mną? No pewnie. Jakie fajne. Siostra. Co chcesz? Wiem, że się tak urodziłaś jak ja, ale siostra poszła na spacer. Mam dla ciebie prezent. O, dzięki siostra, nie trzeba było. Właśnie też mam dla ciebie coś fajnego jak w stylu czapki. O, dzięki. To ja idę do pokoju. No dobra. Drzwi zamykam.
Mamo, mogę do chłopaka? No pewnie. Okej. No dobra, dzięki. Może jednak zostanę. Rób co chcesz. A może do mnie chociaż koleżanka? A nie wiem. Tylko sprawdzę twój test. O. Jedynka. Dobra. Jedynka za wszystko, co jest dobre. To jest twoją nauczycielką. Oj. Pokaż mi to. Co? Jej. Co to ma być? Znaczy, pani oczywiście niestety zrobiłam wszystko dobrze, a ona mi dała jedynkę. No tak, wiem, muszę z nią porozmawiać. Zapraszam ją dzisiaj. Dlaczego? Kochanie, to nie twoja wina. No pewnie, że nie twoja. Dzięki, mama. Kochamy siebie. Dobrze. Ech, do tego głupiego znowu to. Witam. Nie ty. Witam. Dostaję kolejną jedynkę. To pani powinna dostać. O? Wszystko zrobiła moja córka dobrze, a pani po prostu daje jej, którą nie wolno dawać, jak wszystko ma się dobrze. No przecież. Przepraszam, przepraszam. Daj ci piątkę. Dzięki, mama. Proszę. Mamo, kto to był? A jakaś tam. Mamciu, mogę więcej mleczka sobie tam nalej. O. Pychne. Na, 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 na. O, siostry, to moje. Siostra, czy ty użyłaś mojego mazaka? Ale ja nie mam żadnego. Nie obchodzi mnie. Bo skoro zaczęły się ferie, już nie chodzę do szkoły głupiej. Głupiej szkoły? Nie, no głupiej po prostu. Tak.
Kuki. Kuki. Sobie tam siedź. Uhu! Uhu! Ała! Kochanie! Musimy jechać do szpitala. Kochanie, jedziemy do szpitala. Ja tu zostanę. Racja. My zostaniemy z tatą. A nie, ja jest. Dobra, ja też. Nie, tylko jedna może. No to ty idź. Nie, ty, ja muszę. Ja wiem, że kocham tą siostrę, ale musi ona tam być. My będziemy uważać. Dzięki. Dzięki. My już idziemy. Mamo, ja będę miała śpiączkę. Tak mi się wydaje, że nie, ale już będzie było przez kilka dni, przez parę miesięcy. Dobra, kupią się czeka. Okej. Bo ja poproszę jedzenie. Ja też. Dla kogo? Jak to dla kogo? Dla dziecka. Okej. Co? Mleko. Dobra, mleko. Bo nie wiem coś tam. Na tackę. Tak, poprosimy, okej. Arbuz, bo ona lubi arbuzy. No dobrze. <coughs> Czekolada. Jeszcze dam coś takiego. Proszę, dzięki. Teraz jeszcze coś. Teraz to poprosimy soczek. No dobrze. Banana, tak. No proszę. Miłego dnia. Wzajemnie.
No dobra. Już jesteśmy. Szybko pójdziemy do dziecka. Co z śniadaniem? Śniadaniem jest to. Dobra. Śniadanie dla Belinelli. Nela, proszę. Dziękuję. Nie wiem, czy będziesz miała śpiączkę, ale teraz to wszystko jest okej. Teraz przyjdzie do ciebie mama. Potrzymasz? No pewnie. Proszę pani, teraz pani może do dziecka. No dobrze, potrzymaj teraz mojej córki. Pani już. Ach. Dobrze, idę. Hej, kochanie, jak tam? Dobrze. Potrzymasz mi? No pewnie, kochanie. Trzymać. A czekaj, wstanę. No i patrz. Będziesz chciała siusiu? Będę, ale zaraz. Teraz to mi się nic nie chce, oprócz jedzenia. Chyba będziesz miała duży apetyt. Jeszcze masz tu lizaka. Zawsze lubiłam tu pracować. Ale już nie mogę. Znaczy, tu już nie pracowałam tu nigdy. No chodź tu. No dobra, już. No. Obiad. Proszę, zaraz będzie mogła dziewczynka zjeść obiad. A teraz niech pani pójdzie. Zapadła w śpiączkę przez kilka chyba miesięcy będzie. Przez kilka miesięcy w śpiączce? No dobra. Przepraszam, tak że jest życie, że przez kilka miesięcy. Nie wiemy jeszcze tego, ale zobaczymy.
Co ty jesz? No jak to co? Mój ulubiony jogurt. Namy. No już, już. No baby doll. A. No dobra. Co to miało być? Co to za wrzaski? A trudno. Kochanie, no, proszę. Musimy ją operować. Przepraszam pani, ona będzie niestety złamaną nogę ma. I na zawsze już będzie. Och, moja biedulka. Jeśli chcecie zobaczyć, jak się skończy fajnie, no to zostawcie łapkę w górę i pozdrawiam Was. To było koniec odcinka.